Alright, you fuckers, I'm joining.
Chcesz mi microwave?
Friend activity, Squid Game.
Czemu one tak długo się frytkują we frytkownicy?
Ale co ty, burgery robisz we frytkownicy?
Be
Nie frytki.
O.
Jesus! Czemu Roblox mi chodzi jak dupa? Oh, alright, it's fine now. Ah!
Coś się kurwa pali ten szczur.
Yo, what's up?
Przyszedł on.
Siema. No kurwa. No czemu do mikrofali?
Wsadź to tu, otwórz mi. No bo szybko będzie, szybko będzie.
Może to otwier... Puść, puść.
Kuźwa, otwórz ją.
Kurwa!
Musztarda do mikrofalówki.
Mikrofalów.
Z burgier.
Burger to
Załącz.
O, o talerzu nie zapomnij.
mikrofalówki.
<laughs> Fuck.
Powrót do przyszłości.
Racja.
Jak się kręci ser pana to... Obróć się.
Gdzie, gdzie, gdzie? O! Steak. You take this fucking steak, yeah. Bierzesz steak, wsadzasz... Co się tu kuźwa robi? A węgiel!
Ra, rat bastard.
Śląski szczuras. Interact.
Bon appetit.
Oh, fuck. <laughs> Bone, bone apple tea. Idę go zaserwować komuś. Ty, ty, masz.
Dawaj money.
Dawaj, haj.
Kurwa, to... Z...
O, dwa!
Bo ci szczura dam.
Patrz, co szczuras ma. Weź mu to.
What the fuck, co ma szczuras?
Jak mam mu to zabrać? Mogę go...
Ty.
Ty, a co na dachu się dzieje?
Gdzie jest frytkownica?
Na danym dachu dzieje.
Dwa dolary zrobiłem, jestem najlepszym.
O, o, o. Put it on the plate.
Stawaj na platę.
Let's go. No, ku...
Nie.
Szczuras! Pa.
Jak kurwa, wrzucam je do śmieci wszystkie te kurwa szczury. Wrzucam je kurwa do śmieci.
Widzisz go?
Fries jadą.
Jest overcooked, ale jeszcze da się to zaserwować.
Co ty robisz?
What the fuck?
<gasps>
Czemu słyszę jak coś...
Yo, ten ziom ma brykę!
O kurwa.
O, nie!
Kurwa, on próbuje burgera zlepić od dziesięciu minut.
No w sensie on to robi bez talerza.
A nawet nie ugotował kurwa mięsa! Slightly cooked, ty jesteś debilem!
Oh, man, put
Robię burger perfectly cooked.
Nie da się.
fucking szczuras in there.
Weź tego szczura stąd.
Man, put that szczuras in there.
Ty
Sze specjał, specjał szefa kuchni.
G.
Put that shit in there. Oh, man.
No i co ty zrobiłeś?
<laughs> Gorlarz.
Tam brakuje.
Szczur. Szczur!
Remove...
Co? Co?
Zostaw go!
Dawaj mi go.
Kurwa! Remove human.
<laughs> Rimu? Dawaj go.
Nie try to remove human.
Nie!
Bo szczur ma lettuce.
Weź go!
Ja też mam.
Ja zamówiłem lettuce.
Tu macie paczkę lettuce.
Masz. Chodź tu.
A, ile sałaty?
Mówiłeś frytki?
Zamówiłem lettuce.
Kurwa. Czemu frajujesz lettuce? No co to frytki, kurwa?
No musi być. Fried lettuce. A!
Za moje dolary, proszę.
Znajdzie.
What the fuck, jak mi ścięła.
Lettuce potrzebujemy.
Kurwa, one są w jebanym tłuszczu i są frozen.
What? O, ser.
Nie, zamów frytki.
Lettuce.
Frytki.
Ser?
Frie. No i kurwa lettuce przyszło.
<laughs> O, lettuce. Dawaj mi go.
Masz lettuce.
Dawaj mi lettuce.
Weź sobie. Co się tu kurwa stało?
Nie!
Już naprawiam, już naprawiam.
Ma! Nie, nie da się tego, on jeszcze wie,
Kurwa jebana mać, czemu jest wszystko w frajerze?
<laughs> Musztarda. Sałata z serem. Wyglądasz, jakbyś chciał sałatę z serem.
Perfectly kurwa frytki.
Masz.
Wszystkie frytki. Kurwa mać, czemu odwracam się i coś kurwa jest człowiek w, kurwa w, w oleju. Nie, ten random bierze frytki i kurwa zamrożone frytki położył na talerz.
No. Ej!
Gdzie indziej to rób? Tu się chowam przed wami, kurwa.
Ja ci nie przeszkadzam, tylko ten
Nie możesz się schować.
Przed Markiem i tym drugim.
skurwysyn momitoch!
Ten Mamitoch to totalny debil, a Marek ma inną wizję po prostu.
Masz. Ty, ser nam zajebują.
One już wszystko zajebało te szczury.
To nie mamy mięsa.
No mówię, że nie mamy mięsa!
Co to jest?
Szczury wszystko zabrały.
Czy to...
Szkoda, że się hajsu za szczury kurwa do kosza nie dostają.
A nie, on tam topi koty we frytkownicy.
No, zostaw mi go! Nie, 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 nie!
Nie wiem, on jest opętany. On...
Nie! Wy, wyjebać go, wyjebać go.
Rzucił mu kota do
Coś się stało.
Kota wyrzucił.
śmieci, kurwa.
Give me your finest burger. Here's your burger.
Ale ułożyłem je pięknie, kurwa.
<gasps> Dostałem jeden pieniądz.
Jakie kurwa... Zabiję kurwa człowieka dzisiaj. Pierdolę, idę frytki robić. Tak?
Nie wiem.
Chyba jeszcze były jedne gdzieś. No i tyle mieliśmy kurwa z ban.
Tak. Join the cause.
Komu to dać?
Tobie.
Ty to zjedz. To jest siepa dopiero.
Mukbang.
Czemu tu jest tyle letuce?
No i wszystko zmarnowaliśmy, co mieliśmy w kuchni.
Kurwa. Dobra, zamawiam, zamawiam po kolei, zacznę od...
Wszystko.
Kurwa.
Nie, nie da się, już myślałem.
O! To jest niestabilne.
Psychicznie chyba.
Letuce! Wszystkie!
O!
<laughs> Jesus fucking Christ!
Żegnam.
Nie, dajemy to klientowi.
<laughs> Co ty robisz?
W tym momencie. Daj to klientowi.
<laughs> Wracaj tu, kuźwa!
Wracaj tu.
Wracaj tu z moim dziełem!
Zostaw mój wóz, kurwa. Na shoplifter daj.
Nie widzę tego.
<laughs> Shoplifter.
Ło! <laughs> Się prędko.
Babie.
Daj
Chodź,
Babie?
jej.
babie daj, daj babie.
Daj jej, daj jej, daj jej.
Daj tego się podnieść nie da. Kurwa, cywil!
Cywil!
W sensie w tym, tym. Mogę chwycić za plejta.
O fuck. Dajcie mu, on chce frytki.
Nie mogę podnieść tego!
No, ja.
O, o, o!
O!
Dałem! Ile dasz?
Ile? Dwa dolary.
O! What the fuck?
Robię pojazd.
Jest ktoś, kto chce gwiazdkę. Kurwa.
No, że musisz dać burgera i on oceni.
O!
No nie ten!
Tego?
Nie ten, ten to mój.
To jest mój...
Tego, ale jest cooked meat. Jest cooked meat w nim.
To jest mój pojazd!
Proszę.
Specjal, specjał szefa.
Podoba ci się?
O!
One money. Frajer, no.
Nie!
Masz ser.
What the fuck? On umarł.
On jeździ.
On umarł.
Znikam stąd.
Ty coś ty zrobił.
Żegnaj.
<laughs>
Nie! Pojazd.
Nie!
Utopiłem się.
Skóra, skóra, pula pod
Ej, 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 ej.
Ach tak, godny przeciwnik. We shall fight to the death.
What the fuck? O!
Czekaj, czekaj, zostaw, zostaw! No zostaw go!
Dawaj.
Gdzie ty jesteś? Masz, masz, masz.
Dawaj.
Nie!
Kurwa, no puszczaj!
Nie.
Błagam. Nie, zabiję się, kurwa, i ty też straciłeś swoje.
Można muzykę zmienić.
Można? Gdzie?
Puszczaj, kurwa. Zabiję cię. Pusz puszczaj.
Starczyło ci, babo?
Kuźwa. Chyba over.
Do kosza, do kosza.
Czemu tu jest tyle bułek?
Nie wiem.
Dobra, te dwa sobie zostawiam. O, mi kurwa grę zlagowało, jak tu włożyłeś tam, wypierdalaj z tym.
Mi też.
Bekon. Aha, dlatego nie mamy bułek.
Jak ty to robisz?
O!
Trzeba było wypierdolić, zrobił.
What the fuck? Jesus, what the fuck going on?
No bo czy Kryster się do tego przylepia, kurwa. A! Sugma mi zacenzurowało.
What the fuck? Czemu na tym jest musztarda?
O, bułki!
Możecie je chociaż odłożyć w środku.
Mogę ruszyć tym.
Proszę.
Hmm? No, wra wracaj tu z tym.
Kurwa, tyle bułek w dzbanie!
<laughs> On nadciąga.
Nadciągam.
O fuck!
Ja gram w N, N, N B A.
Działa.
N B A? What the fuck?
Nie!
<laughs> Nie da się.
Super piłkę, kurwa, pięć dolarów za nią.
Pa, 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 ty, auto jedzie.
Nie! Jest. Gdzie? O, nie dam mu!
O chuj.
O!
Kuźwa, aż się głodny robię. O! Prawie mnie zamknął w aucie.
O, nie!
O, o, o!
O, o, o!
Dwóch trzeba. Ja pier...
Y!
Nie, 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 nie! Ty!
Armata. Wjadę tym tam.
Nie!
Ban for the ban god. Lettuce for the lettuce trone.
Jest.
Okiełznam bestię.
Jezu.
Wstawaj na pojedynek, mechaniczny potworze.
Masz karmę.
Okładaj mięsa, wzmacniaj pancerz. Dla kreatura.
Wiesz, tam to, tam jest gaśnica? Tam można go zmierzyć.
Ty. Ty.
<laughs> O, jak idzie w tą stronę.
Wierzgam nim. Pociągnij dźwignię.
O!
Wyciągnij gaśnicę.
Dobrze, wsadź go tam.
Złóż potwora.
O, o, nie bij, nie widzę.
czterdzieści jeden kilo.
Patrz ile, patrz ile kalorii.
Okej.
Czekaj, mogę, możemy dokładać, jak on tu jest? Bo jak możemy dokładać...
No to kurwa, zablokowałem się.
Możemy! Słuchaj.
Mamy stabilną konstrukcję.
Plan, chodź. Przyszło nowe danie. Nigdy więcej nie karmiono go tym.
No i frytek jeszcze nie miał.
Jedno pudło nasze.
Dobrze, możemy się.
To jest tak. To jest podatek na potwora.
To jest prowizja od potwora.
<laughs> Nie, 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 nie!
Kurwa! O!
Nie wypuścili! Szybko! Contain it!
Wkładaj bułek. To jest szkolenie.
Do Burger Kinga. W każdym Burger Kingu.
Did you get a Whopper?
You get a Whopper.
Ale mu kurwa zrobiłem głowę z przodu.
Jak mu zrobię? No. <laughs> Myślę, że jesteś menedżerem tej restauracji. Przychodzisz na kontrolę i kuźwa widzisz to.
Dosłownie pół, pół twojego kurwa zamrażalnika żyje.
<laughs> Twoi pracownicy stworzyli kuźwa Eldritch Boga. Okej. Jest stabilny. Powoli, ale... Ale pewnie.
Pełzam po nicość. Trzeba go przetransportować na statek.
Gdzie go chcesz wysłać?
Australia.
Wyszedł ten gościu w ogóle w końcu.
Poszedł spać.
O!
Myślisz? Maybe, maybe.
O, jak jedzie.
Wy dwa i ja.
O, nie da się go ruszyć. O, kurwa. Jaki dźwięk.
Dopiero?
Co jest, kuźwa?
W sensie północ przecież.
Odrzutowiec.
A, widzę was przez okno tylko z restauracji.
Tak zapier...
Co jest? Co jest?
Nie! N P C!
Zostaw to!
Mam plan. Szybko. Cywil.
Cywil? O, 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 o. Co jest? Dawaj go, dawaj go tu. Co?
Zniknął! W monstrum zniknął!
<laughs> Ostro zjadł go! Pochłonął go! Popchaj mnie z nim, kapitan Tonie, z jego, z jego statkiem. To się, to się dzieje.
O kurwa, laguje.
O!
Fizyka jest junkie w ogóle przez was na całym serwerze.
Tonąłem. Statek zatonął.
Utonęliśmy razem z nim.
Nie, kurwa, nie.
Monstrum znowu.
Nie na poważnie. Roleplay psujesz.
Panowie, gram na poważnie, patrz.
Nie żyj tej musztardy.
O!
No jak ty to już spaliłeś? Nie da się.
Pójście do góry, frajerzy.
What the f...
Nie mam czasu.
O, to jest...
Co ty kurwa robisz?
To jest mój specjał.
Co?
Psuję moje dwie, trzy godziny roboty.
Mogę jedną?
Nie, nie możesz, to jest wszystko jego.
Trzymaj, dostaniesz tą.
O, dzięki.
No jak wyciągnąć tą sałatę, no kurwa.
Pomóc ci? Kurwa, jak mi laguje w tym, nie? To jest... O, ja pierdolę, jeden F P S mam. Nie, weźcie kota!
Czekajcie, już to naprawiam.
Jak?
Dałeś tam więcej sałaty?
Tak.
Że teraz już na pewno frytki.
Szczur szef!
Szczur szef?
Szczur szef ratatouille?
Czemu linguini?
Ratatouille.
Ty, to jest jakieś lab- szczurze laboratorium.
Co? Labrac.
To w labrac.
Tu, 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 tu. W tę grę komputerową.
O, o, o!
Znajdziemy burger z cook. Zagramy jeszcze w to gówno. Wejdę na V R, że będziesz mi machać serem przed mordą i z- na zawał zejdę. Stoi się na tym, to po prostu komputer wybucha.
Słuchaj, bo... No tak, tak.
Więc do Monopolii.
Czad...
Zrobiłeś już community?
Chad Disable.
No czemu nie dołączył od razu do jakichś botów? I gościu już wygrał w ogóle.
Mama. All in? Ja muszę all in dać.
<laughs> O kurwa mać.
I'm done.
Ty, bo ty jesteś bankrut, co teraz?
Muszę, muszę znowu, kuźwa, muszę znowu hajsu.
Przelew zrobić?
Nie.
Dajcie mi pieniądze. Dawajcie wszystko, co macie. Więcej dajcie. Więcej dajcie. Dajcie Oli też.
Masz.
Więcej. Za co dostałeś pieniądze?
Oh God.
Dobra.
Absolutnie zajebisty.
Nie.
High risk, high reward. Dawaj.
Nie.
Dawaj.
No znowu.
Kuźwa, dobra.
Boi się.
O! O!
Ogień.
Masz cukierek?
Ty masz ciastko.
Prezent się daje. Nie wiem, jakieś za złote monety to jest i nigdzie nie pokazuje, ile ich mam, to nie wiem, czy mi z konta nie pobrało.
Nie, ja tym nie gram nawet, ja nawet nie próbuję tym grać.
To nie.
<laughs> Robi dziesiątką!
Dwa na dziesięć.
Czemu jest tak...
Są moje ostatnie żetony. Czemu to sprawdzasz? Chcesz, żebym już nie grał. Cofnij, ja nie mam już w banku.
Nie!
Ale jestem zarobiony, ty!
Dobra, dostałem dwa tysiące żetonów.
Daj mu, daj mu grać.
Co?
O nie!
Co za chuj?
O nie!
Co?
Piątki!
Jak się połączę z Facebookiem jakimś cudem, to dostanę pięć tysięcy żetonów.
Nie!
Nie, nie kol...
Nic nie nacisnąłem, nic. <laughs> Nic.